Szkoła podstawowa, gimnazjum, liceum ogólnokształcące. Trzy w jednym? Czemu nie? Mówi się przecież, że to placówka wyjątkowa. Zespół Szkół Katolickich Diecezji Kieleckiej. Czym różni się szkoła katolicka od każdej innej szkoły?
Wszyscy są mili i w mojej szkole, do której chodziłam, nie wszyscy byli tacy mili jak tutaj.
Można fajnie grać w piłkę z kolegami.
Zawsze na koniec roku i na początek idziemy do kościoła i jeszcze jak jest rok szkolny, mamy mszę świętą w kaplicy.
Jaki nauczyciel jest fajny?
Właściwie to wszystkie panie są bardzo miłe. Krzyczą tylko wtedy, kiedy jesteśmy niegrzeczni. Żeby lubiała dzieci.
Ja lubię, jeżeli pani zadaje dużo pracy domowej, bo można się więcej nauczyć.
Co ciekawego można robić w szkole katolickiej?
Można zawsze kupować słodycze, bo jest dużo słodyczy w sklepiku.
Dużo się bawić. Są fajne lekcje.
Można się bawić na świetlicy, odrabiać lekcje, bawić się na przerwach, iść do zerówki.
Zastanówmy się, dlaczego w ogóle warto być uczniem szkoły katolickiej.
Pani jest miła, fajnie się tu uczy, są długie przerwy i lubię tutaj lekcje i mam miłe koleżanki.
Warto chodzić do tej szkoły, no bo dyrektor jest fajny, no i panie są fajne, no i fajnie się uczy.
Jest dobry poziom i dobry poziom sportu.
Można ukształcić się duchowo, modlić się dużo i najważniejsze się dużo uczyć, żeby dostać się do dobrej szkoły i na studia.
W tej szkole jest bardzo dobrze ułożony plan, ponieważ zajęcia mamy rano, co pozwala nam również na rozwijanie swoich pasji po południu.
Myślę, że to, że jest to katolik i to trochę odstrasza ludzi. Myślę, że to w ogóle nie ma co się tym przejmować, bo naprawdę jest miła atmosfera, jest sympatycznie.